Ile kosztuje budowa sauny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Drewno konstrukcyjne na szkielet C dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć na czterdzieści pięć milimetrów wraz z listwami montażowymi dwadzieścia na trzydzieści pod boazerią i elewacją kosztowało dwa tysiące sto złotych. Izolacja sauny, czyli dwadzieścia cztery metry kwadratowe wełny skalnej dziesięć centymetrów, koszt siedemset siedem złotych. pięć płyt O S B osiemnaście milimetrów na podłogę i dach, kolejne czterysta czterdzieści złotych. Papa na dach oraz obróbka blacharska, gąsior, pas nadrynnowy i wiatrownice, kolejne czterysta pięćdziesiąt siedem złotych. Wykończenie z zewnątrz płytą O S B jedenaście milimetrów, dziesięć sztuk, daje nam kolejne czterysta osiemdziesiąt cztery złote. Drzwi szklane dedykowane do sauny siedemset siedem złotych. A do tego wszystkiego trzeba jeszcze doliczyć siatkę przeciw gryzoniom, membranę paroprzepuszczalną, środki do impregnacji, wkręty i inne mniejsze rzeczy, co łącznie daje pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem złotych. Część druga. Wyposażenie i wykończenie wnętrza. Zaczynamy od podłogi, około cztery metry kwadratowe. Grunt, wysokoelastyczny klej oraz płytki sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Koszt dwieście siedemdziesiąt dwa złote. Boazeria, świerk skandynawski klasa A wraz z klamrami montażowymi do ukrytego montażu tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery złote. Konstrukcja ławek i podestu wraz z obiciem drewnem Abachi tysiąc sto trzydzieści dziewięć złotych. Trzy płyty kominkowe dwieście pięćdziesiąt trzy złote. Piec opalany drewnem Harvia M trzy z systemem kominowym trzy tysiące osiemset złotych. Do pieca w gratisie dostałem czterdzieści kilogramów kamieni, klepsydrę, ceber z chochlą oraz termometr. Z mniejszych, ale istotnych rzeczy trzeba jeszcze doliczyć czujnik dymu, czadu oraz dwie gaśnice, razem dwieście osiemdziesiąt trzy złote. Do tego dochodzą drobne elementy, takie jak zasuwy powietrza, uszczelniacz do pieca i tym podobne, co razem daje łącznie osiem tysięcy osiemdziesiąt dwa złote. Sumując to z kosztem budki z poprzedniej części, daje to łącznie trzynaście tysięcy siedemset trzydzieści dziewięć złotych.